Relacje z dzisiejszego spotkania przeprowadzą dla Państwa Jacek Laskowski.
I Dariusz Szpakowski. Witamy Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszym spotkaniu Jagiellonia gra przeciwko Koronie Kielce. Jak sądzisz, jak zaprezentują się dzisiaj gospodarze?
Rozpoczynamy przygotowania do sezonu. Kibicom tej drużyny marzy się tytuł mistrzowski, ale czy oni są już gotowi do takiej gry?
Goście przyjechali tutaj jako drużyna, która najgorzej gra spotkania wyjazdowe i z pewnością nie są faworytem tego meczu.
Oni najchętniej chyba graliby wszystkie mecze u siebie. Nie wiem, może to zmęczenie podróżą, może powinni zmienić autokar na wygodniejszy albo wyjeżdżać dzień wcześniej.
Przyjrzyjmy się ustawieniu obranemu na dzisiejszy mecz przez trenera Jagiellonii Białystok. Zagrają dzisiaj w ustawieniu 4-5-1 z linią pomocy nieco przesuniętą do przodu.
A dzięki dwóm operującym bliżej bramki pomocnikom, wysunięty napastnik nie będzie musiał jedynie walczyć w powietrzu lub zastawiać się plecami do bramki, żeby przyjąć piłkę i odegrać.
Spójrzmy, w jakim ustawieniu zagra dzisiaj Korona Kielce. Tutaj taktycznie sytuacja prezentuje się bardzo podobnie. 4-5-1 z bardzo ofensywnie grającymi pomocnikami.
Zapowiada się batalia w środku pola, bo na boisku zobaczymy łącznie aż 10 pomocników. Pytanie tylko, która formacja lepiej zdoła narzucić przeciwnikom swój styl gry.
Jagiellonii Białystok zawsze bardzo dużą wagę przykładało się do pracy z młodzieżą. W efekcie Jaga stała się prawdziwą kuźnią talentów.
Zwłaszcza na przełomie lat 80. i 90. wychowano tam całe pokolenie świetnych piłkarzy z Markiem Citką i Tomaszem Frankowskim na czele. Oprócz nich do grupy tej należą także Daniel Bogusz czy Mariusz Piekarski.
Pierwsze kopnięcie piłki. Korona Kielce rozpoczęła mecz. Miejmy nadzieję, będzie co wspominać. No, przejął, ale nie opanował piłki. Czernych. Jagiellonia przed szansą. No, strzela! Ależ znakomicie obronił. Rzut rożny dla Jagiellonii. Możdżeń. Przemysław Frankowski. Wasiliew. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność. Rafał Grzyb! Tak, gol! Piłka wpada do bramki! Fantastycznie! Piękne rozegranie, które zaowocowało zdobyciem gola. Ależ piękna akcja, perfekcyjne dośrodkowanie. Jak widzimy, piłka ląduje w siatce.
Tego po prostu nie dało się zmarnować.
Co za główka, kapitalna bramka. Znalazł się w idealnym miejscu.
Wielokrotnie powtarzałem, piłkarz też musi pracować głową.
14. minuta i pierwszy gol w tym meczu. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Frankowski. Robi się niebezpiecznie. Precyzyjnie podał w tempo. Piłka nie dociera do adresata. Kiepska centra. Burliga. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Rafał Grzyb. Możdżeń.
Może być groźnie, spójrzmy, Korona.
No, tu był naprawdę niewielki spalony, sędzia jednak dobrze go wyłapał. Niewiele to jednak zmienia, bo sytuacji bramkowej z tego by raczej nie było.
No, mogą Ankur! Świetnie, brawa dla bramkarza. I sędzia wskazuje, że będzie rzut rożny dla Korony. Dobrze uderzył głową. Zdobył piłkę bramkarz. O, szkoda, nie udało się opanować piłki. Atak Korony Kielce. Nieporozumienie i strata piłki. Rzut wolny dla Korony. Niebezpieczne zagranie, zupełnie nieudany ten ślizg. Dejmek! Niestety, wciąż przegrywają.
Zmarnowana okazja na wyrównanie.
Wspaniale przechwycił. Już blisko pola karnego. Sędzia stosuje Ankur! Zobaczmy to jeszcze raz. Wymija obrońców i tańczy, jakby piłka była przyklejona do jego nogi, a potem...
Ten piłkarz nie zwykł marnować takich sytuacji, ale tym razem kompletnie zawiódł.
Czernych. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. I mamy out, a rozpocznie Jagiellonia. Taras Romanczuk. Przejęcie w obronie i koniec ataku. W ostatniej chwili przejęli. No i udało się odzyskać piłkę. No, z tego miejsca można strzelać. No i mamy rzut wolny, będzie groźnie. Spóźnił się z tą interwencją, będzie rzut wolny.
Fatalna sytuacja, przyznasz, Darek, czerwona kartka, a za chwilę jeszcze możliwość straty bramki po rzucie wolnym.
Ależ to była szansa na doprowadzenie do remisu.
Może następnym razem im się uda.
Pierwsze 45 minut za nami, rezultat 1-0. Rozpoczęła się druga połowa.
Jagiellonia w dobrej sytuacji prowadzi.
Czernych. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Możdżeń. Rymaniak. Blisko pole karne, może strzelać. Zaraz możemy mieć remis. Ach, zmarnował taką sytuację. Jest podłamany. Interwencja i decyzja sędziego. Czekamy. Żółta kartka przy grze bez jednego gracza to duże ryzyko, na które nie można sobie pozwolić.
Miejmy nadzieję, że nie przełoży się na czerwoną. Teraz ten zawodnik musi bardzo uważać.
Mocne uderzenie z daleka, ale wydaje mi się, że ten wolny mógł być rozegrany inaczej.
Racja, choć trzeba przyznać, że strzał naprawdę niezły.
Będzie zmiana, trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmiany.
Blisko pole karne. I będzie jedenastka dla Korony Kielce. Sędzia pokazał żółtą kartkę. Zupełnie nieudany wślizg, niebezpieczne to było. Piłka w siatce! No, bardzo ładnie strzelił z rzutu karnego.
Uderzył spokojnie, bardzo precyzyjnie.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta.
Mamy remis, ale czy kogokolwiek on satysfakcjonuje? Do końca meczu jeszcze pół godziny. Popatrzmy, może być groźnie. Jagiellonia. Będzie szansa na bramkę. No, świetne dośrodkowanie, ale bramkarz nie daje szans napastnikowi. No i zgranie w pole karne. Dobre przejęcie przez obronę. Możdżeń. No, może być groźnie. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Czernych. Grzyb. Ale znakomicie rozgrywają. Do końca meczu jeszcze 20 minut. Mateusz Możdżeń. Już blisko pola karnego. Przechwycił dośrodkowanie. Czernych. Wasiliew. No, ładne zagranie piętą do kolegi. Ta drużyna świetnie się rozumie, wspaniała seria podań. No, mogło być groźnie, ale piłka nie dochodzi do adresata. Filipczuk. Mamy aut i rozpocznie Korona Kielce. Trener wykorzystuje rezerwowego. Marcin Cebula. Może być groźnie. Dobrze, wbiega na wolne pole. Kiełb! Cóż za akcja, niesamowity drybling między obrońcami, lecz to minimalne, niecelne kopnięcie na bramkę zatarło całe wrażenie.
Może już nie mieć tak dogodnej sytuacji.
Atak Jagiellonii.
Efektowna obrona i to przy linii bocznej boiska. Dobrze się pokazał. Przejęli piłkę, popatrzmy. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Wasiliew. Jagiellonia przed szansą. Fatalne pudło, które może się zemścić. Naprawdę wielcy gracze nie marnują takich okazji, ale tego młodego człowieka chyba zjadła trema.
Rzeczywiście powinien zachować się lepiej, a zamiast bramki mieliśmy jakiegoś farfocla.
No szkoda, nie udało się opanować piłki. Koniec regulaminowego czasu gry. Remis. Jagiellonia przed szansą.